W ostatnich latach możemy zaobserwować w Polsce coraz więcej anomalii pogodowych. Gwałtowne wyładowania atmosferyczne, nawałnice, szczególnie podczas lata, przechodzą przez niemal każdy zakątek kraju i są szczególnie niebezpieczne dla użytkowników dróg. Jak powinien zachować się kierowca, widząc na przykład nadciągającą burzę?
Należy zjechać na parking lub pobocze drogi, z dala od pojedynczych drzew, masztów, linii energetycznych, tablic reklamowych i wysokich kominów. Pod żadnym pozorem nie parkujcie samochodów nad studzienkami ściekowymi i w rejonach, które mogą ulec zalaniu. Bezwzględnie nie opuszczajcie wnętrza pojazdu. Sprawdźcie jedynie, czy drzwi i okna są szczelnie zamknięte. Po wznowieniu podróży unikajcie przejeżdżania przez rozległe kałuże pod wiaduktami i podziemnymi ciągami komunikacyjnymi.
A co w przypadku, gdy złapie nas intensywny deszcz?
W zasadzie powinno się zrezygnować z podróżowania samochodem. Jeżeli jednak nie możecie tego uniknąć, nie przejeżdżajcie przez rozległe kałuże pod wiaduktami i podziemnymi ciągami komunikacyjnymi.
Kierowcy powinni szczególnie uważać na silne podmuchy wiatru. Podróżując samochodem muszą zachować szczególną ostrożność, wyjeżdżając z terenu zabudowanego i z lasu na otwartą przestrzeń.